W nawiązaniu do tego, co mówiłam w poprzedniej rolce, powiem Wam, że bardzo cenne jest wychodzenie z własnej bańki, jeżeli chodzi o nauczanie i tego, żeby korzystać z wiedzy wielu pedagogów i tak naprawdę przejechać się po świecie, jeżeli są takie możliwości, na różne warsztaty. Nawet jeżeli nie macie na to pieniędzy, to można skorzystać z różnych stypendiów, tak jak które oferuje Ministerstwo Kultury czy Narodowy Instytut Muzyki i Tańca na rozwój właśnie swoich kompetencji, ponieważ w każdym ośrodku takim baletowym będą różnice w nauczaniu, będą inne uwagi i każdy pedagog też coś innego w was zauważy. Każdy pedagog doceni inną rzecz, którą macie dobrą, a zwróci uwagę na braki według tego, jak też został sam nauczany i jakie ma doświadczenie w pracy na scenie albo w pracy z innymi uczniami. I to nie znaczy, że ktoś jest gorszy, ktoś jest lepszy. Natomiast ja sama jestem nauczycielem i wiem, że po dłuższej pracy ze swoim uczniem staję się mniej obiektywna. Bardzo łatwo jest wpaść w to, że się przyzwyczajamy do swojego ucznia, dlatego sama mówię o tym, że bardzo cenne jest, a idź do innego nauczyciela, albo zapraszam jakąś swoją koleżankę i mówię, spójrz na nią, zrób z nią zajęcia, może ty zauważysz coś, co ja już pominęłam, do czego ja się przyzwyczaiłam, bo znam na przykład dziecko całe życie i jestem przyzwyczajona, że ona w taki sposób się porusza i ktoś inny jej na to zwróci uwagę i ona wtedy będzie mogła poprawić ten swój błąd, czy po prostu popracować nad tym, żeby być jeszcze lepsza. Dlatego nie bójmy się zmian i zmian nauczycieli i jeżdżenia na warsztaty. Trzeba się otwierać i zdobywać doświadczenie najlepiej w całym świecie.